Dobra, Marcelina, idziemy do pokoju Andy'ego, trudno. Było, minęło.
No to lecimy, kurczę. To jakieś dziury w podłodze, co to w ogóle jest?
Tu...
Chodź, biegniemy.
Nie wiem. O, ale ty, ale ta mapa, powiem ci, wyszła twórcy, naprawdę. Patrz, jak on te, tap, patrz, jak on te tapety porobił w ogóle, to to...
Fajna jest, nie? <laughs>
to po... O, zobacz, pokój.
Powiedz mi, to w ogóle jest, to jest pokój Andy'ego? Czy to jest kuchnia?
To jest pokój Andy'ego w stu procentach.
Hop, hop. Chyba jego, faktycznie.
Trzeba wejść na dinozaura, jestem pewny. Patrz, tu jest takie wejście, chodź.
Gdzie jest wejście?
<laughs> Tutaj, patrz, tędy się wchodzi.
O, wow, jakiś domek, to jest jak buda dla psa. Hop.
No, ha, patrz, jesteśmy jak zabawki.
Jest to punkt? Jest! Ja to zbiorę!
Jest, ja go zwro...
A!
już mam, a jak...
Kurczę ty!
O ty, bo to się da postawić powrotem.
To chodź na górę.
A to to się zbiera i potem y, się rozliczamy, tak?
Znaczy chyba po prostu to będzie nasza punktacja, wiesz, za całą mapę.
Okej, no to tam na drzewie były te te, a my nie pozbierali.
Tutaj trzeba przeskoczyć! A!
A!
O, udało się!
Dobra, jesteśmy. I teraz co, do szuflady?
No nie wiem, tam jest trochę ciemno, wiesz, trochę się boję.
O kurde, dobra, do szuflady. Tu jest klocek.
Hop.
Ty patrz, tego klocka się nie da zebrać, jak się tam wskoczy od razu.
O, zbierz go.
A, nie, da, da się, da się, bo są drabinki, dobra.
No, faktycznie. Dobra, hop, hop.
Bijamy na górę, ty z tym mieczem wygląda epicko. Ej, nie...
No bo ja muszę... O, tam jest! Mój, mój! A, nie zabierzesz mi!
Nie, wiesz, że na moim kanale nigdy nie było taki...
O nie!
No, Marcelina, no!
Moja! Moja! <laughs> Ty kurczę, oddawaj!
<laughs> Dobra, zbieraj.
Idź stąd!
I tak, i tak jesteśmy w ekipie.
Jest!
Dobra.
Mam cztery punkty! Kto wygrywa?
Ty jesteś...
Ja wygrywam!
Jest... Ja mam dwa. Zadanie pierwsze. Ora Marcelina, czytam. W końcu jesteś! Ile można na ciebie czekać? Teraz słuchaj uważnie. W każdym z pomieszczeń jest kilka zadań do wykonania. Wykonanie wszystkich będzie nagradzane punktami. Jednak jeżeli nie wykonasz choć jednego punkty... Punktów nie będzie.
Co?
Punktów nie będzie. I następna strona. Pierwsze zadanie nie będzie zbyt trudne. Dostań się do łóżeczka i zabierz ze sobą przedmiot, który tam znajdziesz.
Bo ja mam drugi!
Rywalizujemy! Ty, tu jest dziura, tu jest dziura, tu jest dziura, Marcelina. A nie, tędy przy...
Ale my tu żeśmy <laughs> weszli tędy!
No, czyli jednak nie mam mózgu.
<laughs> To kto ma ten mózg w końcu?
I co tu jest napisane? Y, nie skacz.
Nie skacz, połamiesz się. Tu jest zejście, chodź! A, au! I tak spadłam.
Ale, ale tak umiarkowanie spadł.
Hop.
Ej, Marcelina, tam jest, patrz.
No.
Tam, a, ale tam nie mogę teraz zejść.
No jest, ale na razie nie, bo... O, a, jest! Szkoda, że jestem taka niska.
Jesteś, jesteś w łóżeczku. Ej, co to za dupa?
E!
Zobacz.
Zobaczcie, <laughs> co to jest?
<laughs> Patrz, on sra tym. Yy, czerwonym, czerwonym proskiem.
O, zadanie drugie. Ja mam zadanie drugie, mogę poczytać zadanie drugie.
Czytaj, czytaj.
Dobra, świetnie! Udało ci się odnaleźć pierwszy element klucza do schowka z punktami. Twoje drugie zadanie to wspinaczka na łóżko Andy'ego. Udaj się tam po drugi element klucza.
Ej, patrz.
Niebezpiecznie, co za klucz?
Czerwony prosek ja mam, yy, ale wiesz co jest najbardziej głupie? Yy, to, to, że tu się to jedzenie kończy.
No. No właśnie, Trochę kiepsko w sumie.
Dobra, będzie remis, będzie remis, będzie remis, jest!
Czekaj, jak ja skoczę? Ała.
cztery cztery.
Masz cztery punkty?
<laughs> Tak.
Kurde!
One mają lipę.
Ciebie! <laughs> Jak obrywa!
Ej, kurde, zabij, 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 zabij.
<laughs> Pokonałam go!
No ja nie mogę. Ej, co one miały?
Prawdziwa wojowniczka ze mnie!
Co to jest?
Masz jakieś strzałki, co to jest?
<laughs> Nie wiem.
Czemu masz strzałki w nosie?
Jakie strzałki, nie? <laughs>
No takie czerwone strzałki masz w nosie.
Laserowe to były chyba strzały. Patrz, widzowie pewnie wiedzą, gdzie jest to wejście i się wkurzają, nie? Bo oni tu...
Ty, to jest trudne w sumie trochę.
No jest!
O, czekaj.
<laughs> Jak się ma...
Może tutaj... O, tu są jakieś drabinki.
O, zarąbiście! I... Aj, patrz, i tu, stąd.
Hop, ja wiem jak.
Tak, jestem!
A! O!
Uhu!
Jest, udało się!
Ale poszła rozkmina.
Boże, nie wiem, jak nam się to udało.
<laughs> Nie wiem.
Hop, hop.
<laughs> Ale epicko, ty, cadzior.
Tu się da wejść, czekaj.
Czadzior, czadzior, ale tu...
Um.
O, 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 mam, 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 następny punkt będzie przewaga.
Naprawdę! Kurde!
Jest!
Ty złodzieju!
<laughs> Ma, ma.
To powinien być mój punkt.
<laughs> Nie no, musi być.
Ale tu nie ma przejścia.
O, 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 nie, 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 jest, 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 patrz.
To trzeba na górę właśnie. O nie! <laughs> To będzie kolejny punkt!
Na pewno. Ale nie ma, kurde.
No dawaj! Kurczę!
Ej, i tu jest na, następna drabina. A, Marcelina, następna drabina.
No stój! Czemu jesteś tak szybki?
<laughs> Dawaj, dawaj, jest punkt, jest, będzie prowadzenie.
Nie!
Będzie pro...
<laughs>
Jest, zebrałem go, bo by spadł. Dobra, Marcelina, teraz mamy nie lada zadanie.
Jak ty chcesz tam przeskoczyć?
O tak.
Jak ty żeś to zrobił?
<laughs> No bo tu jest klo.
Czekaj! A!
Ło, minimalnie!
Ledwo! No bo ja jestem taka trochę niska.
Minimalnie. Chodź tędy. O, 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 o.
Hop. Nie, mój, mój!
Mój, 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 kurde. Jest, zebrałem ci go!
Ty złodzieju!
<laughs> Dobra, masz, nie, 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 nie będę oszukiwał, masz, masz.
Jest! <laughs>
O, i za to, za to, że oddałem, patrz, jak mnie dobre, dobry uczynek i od razu, dobry uczynek.
No nie!
Marcelina, teraz tu! O kurde.
<laughs> Jak ja mam tam skoczyć, jak jestem głodna?
Fuck! No nie!
Ty biedaku!
<laughs> O nie!
Czekaj. Kurczę!
<laughs> O ja pierdzielę.
<laughs> Ja zginęłam.
Dobra, teraz nie ma lipy. Teraz... Kurde, ale to jest...
O nie! Znowu prawie spadłam. Ja będę pierwsza!
Ja ale...
Jest!
No.
I znowu! Jest! Jest! I znowu!
Kurde.
A! Jest!
Fuck!
<laughs>
Ale to jest mój pierwszy parkour w życiu, nie? Dobra, udało się, dobra, jestem.
Kurczę! Nie widzę żadnych tych! Wiesz czego?
O, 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 jest, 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 jest. <laughs> Żadny...
Znalazłeś!
Nie, spawn point. Klikam.
A, spawn point. Ja też klikam, hop.
Klikaj. Klikaj, klikaj. Nie, nie.
To jest skrzynka.
Jest?
Co w tej skrzynce?
O.
Jest świnki! <laughs>
Jest! Kurde, ile masz, świnek?
Dwie zdobyłam!
Ile masz teraz?
Mam siedem łącznie.
Ja mam osiem.
Kurde! Złodziej!
<laughs> Ale sponio!
<laughs>
Sponio, sponio, Marcelina. Dobra, czytamy dalej tutaj. Cholera, zadanie trzecie teraz, tak?
No, czytaj!
Dobra, czytam. Super! Udało ci się odnaleźć drugą część klucza do skrzyni. Mamy dwa redstone'y. Oto twoja nagroda. A teraz czas na kolejną część, która znajduje się w komodzie. Bądź jednak ostrożny, bo czekają tam złe karaluchy.
Dobra, Marcelina, idziemy na komodę i tam czekają złe karalu.
<laughs> Ja już skakuję, żeby być pierwsza i żeby zdobywać świnki.
Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck.
O!
A!
Ja, o nie, spadłam!
Ej, tu jest pa, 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 pa.
Kurde! O nie, zboczeńcy!
Uważaj, zboczeńcy cię gonią!
<laughs>
Marcelina, ratuje cię od zboczeńców!
Ilu ich jest? Trzech zboczeńców!
Won stąd, zboczeńcy, jak ją, jak ją gonią!
Co ja zrobić?
<laughs> Ten ją z łopatą goni.
O nie!
On cię, <laughs> on cię chce wyrwać na łopatę.
<laughs>
<laughs>
Tu jest ich więcej! Ten ma mózg na wierzchu!
Na. <laughs> Dobra, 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 mamy ich.
A! A! O nie! Kurde!
<laughs>
Taka, jest, mam świnkę! Mam świnkę!
Jak świnkę masz?
<laughs> To była ukryta!
Jak?
<laughs> Mam cię!
Ej, ale dobra, śmieszne to jest, tylko jak ja mam... Ze...
<laughs>
Ze... Ej, ale gówno ty! A, bo to jest szuflada.
Co tam robisz?
Nie, dobre, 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 mam świnkę. Mam świnkę.
No jak to?
No, mam, mam. Dwie! <laughs> Haha!
Jeden punkt przewagi, kurczę. No nie!
Dwie! <laughs> Ło, kula...
Ja musiałam walczyć z kami.
Ale mega, te jedzenie mam też.
Ty, a co tu jest?
Ty, patrz jak...
Ja tu nie byłam. Hop, hop.
Kula slamu. Do czego jest kula slamu?
Ej.
Aha, to są pizza planety. Ty, zebrałem pizza planetę. Jestem kozak.
Ej, co tu się dzieje? Czekaj.
Marcelina, czego nie ogarniasz? Masz mózg?
No bo ja coś dotarłam gdzieś i chyba nie powinnam dotrzeć.
Jak to?
Wyjdź na zewnątrz, to zobaczysz. Patrz. Jestem na tych poręczach.
Gdzie? <laughs>
No tutaj, hop, na łóżku.
No widzę, no i co? To do, miałaś tam dotrzeć.
O. No nie miałam.
Patrz! Marcelina, tutaj już nie potrzebujemy wchodzić na tą komodę. Ona jest przeplądrowana.
Ale ja chcę.
No to idź, przeszukaj jeszcze.
Jestem!
A,
<laughs> Znajdę tam jakąś świnkę, bo ten ślepak pewnie czegoś nie zauważył.
a potem... Pa, Marcelina, potem na tym progu bądź, pamiętaj, na progu. Potem na progu idziesz. O, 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 zombiak.
Czekaj. W jakim progu? O?
Na, na progu, kurde. Na, no.
Aha, tutaj. I tu jest wejście, myślisz?
No nie! Ja skurczybyki, ale spieprzyłem. No nie.
<laughs> Jest! Teraz ja zdobędę świnki!
No nie, ale ty jesteś kurde wredna.
<laughs> Bo jestem pierwsza po prostu!
No jak ty tam wskoczyłaś?
<laughs>
Dobra, jestem, jestem.
No właściwie to normalnie.
Jestem.
Hop.
<laughs> Jestem też na...
Czekaj, a jak się tam przechodzi?
Gdzie się szło przy tej komodzie, Marcelina? Jak tu się szło?
Um, no se idziesz i tam jest taki...
Ua! Dobra, widzę.
Um, na ściance jest tam... No właśnie.
Ja chcę do ciebie już, Marcelina, gdzie ty jesteś? Ej, ubrania tu są, widzę cię ty! Łajdacko, chodź tu!
Jest!
No kurde, ile jest?
Ale lecę, świnko!
Ile masz?
Mam dziesięć!
Kurde, to jest remis. Dobra, koniec odcinka, chodź, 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 chodzimy na górę.
<laughs> Przyznaj, że się poddajesz po prostu!
Nieprawda! Chcesz, żeby...
Poddajesz się, widzę to!
A chcesz, a chcesz walczyć dalej?
<laughs>
Jesteś tego pewna?
Przyznaj się, że po prostu przegrasz, boisz się porażki.
Chcesz przegrać?
Nie, e, ja nie przegram na pewno!
Kurde no...
<laughs> Ale się ścigamy.
Jest tam świnka!
No, gdzie? Gdzie?
Jak ja mam tam przeskoczyć niby?
No właśnie.
A! Jest!
Nie, nie podoba mi się.
Przeskoczyłam!
No weź, którędy ty tam przeskoczyłaś?
Ale tu się nie da wejść, kurczę.
O ty małpo jedna.
A tutaj? Ej, tu jest skrzynka, to muszę poczekać na ciebie.
Ja, jak się tam przeskoczyła?
No tak, wskocz na drabinkę. Hop, o tak.
A, no dobra, jest, dobra.
Siema.
Siema. No i, o, jest skrzynka, dobra.
O.
To teraz ty czytasz. Przeczytaj to zadanie.
Dobra, redstone. I zadanie czwarte. Świetnie! Twoja część klucza jest twoja. Trzecia część klucza jest twoja.
<laughs>
Ostatnia e, część została schowana gdzieś na szafce nad komodą. Odnajdź ją! I to ja ją odnajdę, więc szybko biegnę.
Nad komodą.
Kurde, czekaj.
Ej, dobra, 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 jest dobrze.
Um.
Jest przewaga będzie, mam, mam, mam dużo świnek. Mam dużo świnek.
Co ty tu? Ty złodzieju, stój!
<laughs> Mam jedna.
O nie!
<laughs> Jak się rzuciła na te świnki.
Wracaj mi tu!
<laughs> No nie wierzę. Dobra, weź się.
Jest, mam! O, jest, jestem wyżej, nie zepchasz mnie! I zepchasz, kurczę. No! Aaaa!
<laughs>
Nie złośliwcu! Jak ja teraz tam przejdę niby?
Leniwcu, nie złośliwcu. Dobra, czekam na ciebie, spokojnie, nie będę brał tych świnek.
To ja muszę się teleportować, bo kurczę... O! O, udało się, cześć!
Czemu się tepnęłaś, oszustko? Ej, nie, nie tepamy.
Ehm, nie wiem. <laughs> Ej, patrz, ta owca pryka!
Dobra, patrz.
Jest!
Jest.
Moja! Kurczę! E, to ten głupi redstone to sobie bierz.
I, no, następ, dobra. Następny klucz mamy. Okej, mamy generalnie, ja mam trzy redstone'y i mam jedną pizzę planet. A ty ile masz redstone'ów?
Ehm, poczekaj. E, o, zabrał świnkę!
Ej, no weź, kurde!
<laughs> Wypadła tu jeszcze. <laughs> Mam jeden redstone.
<laughs> Ten pies na nas kupę robi. Ej, dobra, tu jest jakaś pa.
<laughs> To nie jest pies, to jest owca!
Dobra. Uwaga! Yy, o matko. Co to jest?
Render distance? E, far. Nie wiem.
Czyli co?
Nie wiem, ale ja sobie kliknę.
Ej, i co?
To trzeba kliknąć.
A, tu jest... Nie, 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 patrz, nie, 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 Marcelina, patrz.
Klik.
Dawaj ten redstone rozkładaj.
Redstone.
Rozłożyłaś?
I teraz klik. Klik.
Jeps. Dawaj, wjeżdżamy.
O, wchodzimy.
Wjeżdżamy.
Co to jest?
Wow!
Co tu? O, szybko!
Widzisz to? Ale Marcelina, no dał nie jeden! No, no nie.
No dobra, dam ci jeden, masz jeden.
Ej, co to są?
Albo dwa nawet.
Ej, jaki łuk mam, patrz, jakie epickie. Weź se łuk, ale... Ej, i lepsza zbroja. Ej, Marcelina, widzisz, ale widzisz ty ten obraz?
O, ale ej, można z ręki strzelać.
Ej, no, słyszysz mnie, co mówię?
No słyszę.
Zamknij z tą skrzynkę pazero głupia i patrz, co tam jest, jak pięknie.
<laughs> Ej, czekaj, ja nie widzę. Options.
Skocz na tą skrzynkę, no!
No ja nie mogę tak! <laughs> Zobacz, się odbijam.
Jak to?
Odbijam się od góry.
Marcelina, nie widzisz tego, serio? Dobra, to inaczej, patrz.
No bo ja mam render distance głupi. Czekaj, zaraz zmienię.
Aha!
Um, wideo.
Ale widzisz, co się...
Już mam jakiś extreme.
Patrz, widzi... Patrz, jak ten koleś wymiótł.
Czemuś to zbił?
A, się głupia Marcelina, nie ma z tobą zabawy, dobra. Bar... Y, czekaj, łuk trzeba założyć, dobra, łuk mam. Ale zarąbiście się z tego...
Ja też mam.
Ale się mega z tego łuku strzela, dobra. E, brawo!
Jak z ręki, to strzelaj z ręki.
Pierwsza misja zaliczona, kolejna czeka w salonie na kanapie. Salon na kanapie.
Dobra, to idziemy do salonu.
Kurde, zarąbiście to było.
O, jest, jest, widzę tam coś.
Hop, hop, hop!
Kurde, ty łajzo!
Szybko! Nie zepchasz mnie ty! O ty gnojku! <laughs> Nie ma tak dobrze!
<laughs>
Szybko! Jest mój! <laughs> I co teraz?
Nie! Kupa!
<laughs>
Ej, kurde, postawiłem sobie jedną świnkę i mi zniknie. Nie! Świnka mi na dół spadła! Ej. Kurde, dobra, ale...
Ej, bo to w sumie...
Do... Fuck, no nie! Ten łuk jest epicki, ten tekstur pack wymiata. Jak to wygląda w ogóle? Aha.
Um,
Jeb, jeb, jeb.
czekaj. Ej, tu są drzwi. Jakimiś innymi drzwiami musimy wejść? Nie, tymi. Hop, hop.
Chodź, Marcel, chodź, idziemy. Do salonu, do salon.
O, tu jesteś, cześć.
Cześć.
Uważaj, z tyłu! Co on ma na głowie, patrz!
Ale... Co?
To był taki szkielet, który miał tą skrzynkę, e, czy tą świnkę na głowie.
Dobra, nie olewam, olewamy je, olewamy je.
To chodź.
Chodź. Dobra. Patrz, to jest salon. Dobra, musimy tutaj zejść na dół.
Tylko uważaj, bo to są wysokie schody. A?
O fuck. O kurde, to to też...
Ała, one aż bolą.
Tu jest, da się, tutaj się da. Tu się da zeskakiwać na schody.
A faktycznie, tu jest takie.
Ale to i tak boli.
A to jest po boku, patrz, ej!
O kurde, ale...
Hop, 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 hop.
Ale, ale mózgi, nie wierzę w to.
<laughs> Jestem sprytniejsza! Uważaj, bo są też takie duże...
Ej, no czemu ty zawsze jesteś pierwsza?
<laughs>
Co tu jest takiego?
Hop. To się wylało chyba z kubka.
<laughs>
Jest, jest, jest!
No Marcelina, no nie!
Dawaj to! O, jest!
No nie!
<laughs> Ale to się długo bije! Nie! Zabijesz mnie!
No nie!
Jest!
No i nie, kurde. Dobra, szybko.
<laughs> Dobra, teraz oficjalnie daję ci forę i idziesz przodem.
To. Ej, nie ma takiej fory.
Ci!
Nie ma fory. Dawania fory to se możesz.
Jak to nie ma?
No nie ma, <laughs> normalnie. Dobra, ma...
Ej, bo to są te, zobacz.
Mam szesnaście.
Zadanie szóste.
Bo my się skupiamy na tym. Dobra, czytaj szóste zadanie.
Dobra, czekaj. Um, hej, Baz! W pokoju Andy'ego to była dopiero rozgrzewka. Wyzwania powoli będą coraz trudniejsze.
No.
Teraz zajmiesz się uratowaniem owieczki, która ugrzęzła na pa... na, na polce? Co to jest polka?
Na półce!
Na polce na prawo od okna. A, na półce! <laughs> Jaka głupia jestem!
Owieczka utknęła na półce na prawo.
Spójrz, tam.
No, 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 widzę, no.
E, wysoko. Uwaga dalej. Nie będzie łatwo się tam dostać. Podpowiem ci, gdzie najlepiej zacząć wspinaczkę. Widzisz tą polkę? E, jaką polkę? Z książkami na czer- A, półkę!
Półkę!
E, z książkami nad czerwonym fotelem.
No, o w mordę. No.
Spójrz teraz w prawo. Musisz wrócić schodami na górę i przez futrynę przedostać się, ta, się na tą półkę. E, powodzenia!
No nie.
Tak powiedział ten pan.
Nie dziękuję, bo nie mu... Dawaj, chodź, idziemy. Na półkę.
Czekaj. Znowu jestem głodna, mam jeden H P, bo żeś mnie stłukł.
Dawaj. Ale jak, ale jak, jak my niby mamy tam wejść z powrotem, jak... A jest drabina, dobra, gener... <gasps> No to mam świnkę.
Ej!
Mam świnkę!
A tu nie ma gdzieś jakiegoś spawnu? O, bo ja chciałabym mieć jakiś spawn point, wiesz?
Nie ma... Ale to tutaj, no pewnie na górze jest na schodach, bo pa, tutaj trzeba zrobić ten yy, manewr.
No bo ja mam jeden H P. <laughs>
No to się zabij. Aha, no to się zabij.
No jak się zabije, to się zrespię tam w kosmosie.
Ej, Marcelina, bo ta świnia tu jest.
No.
No, dobra, mam świnię. Eee, no to się te, te, do jedzenia bierz, kurde, też ty zbieraj jedzenie, no co ty robisz, Marcelina, no ja...
No ja nie zbieram, bo ty wszystko zbierasz.
No to gdzie ty jesteś? Chodź do mnie, kobieto.
Ej, patrz, ten mały pedofil tutaj jest.
Dawaj, masz jedzenie.
Cześć, kolego.
Łapaj, łapaj, zjedz sobie.
Ja przeskoczę przy... Nie, no ale to jest ten pedofil! On mnie zabije!
<laughs> Ja będę go zabijał.
O. Dobra, spoko, żyję, czekaj. Chcę jeszcze to.
Dobra, chodźmy. Zjedz sobie i dawaj tam na górę wbijamy.
O.
Teraz musimy stąd skoczyć na tą półkę. Marciś, Marciś, co ja ci mam powiedzieć? Powiem ci tak, da się. Jest świnka. I jest checkpoint.
Jak to się da?
Jest checkpoint.
Kur... O, jest checkpoint? Jest.
No, teraz ja prowadzę.
O.
Następna świnka.
O nie! Gówno!
Musisz...
Spadłam!
Jak to? No to widzisz, co ja wymiatam. Kurde, czy...
Ale na szczęście jest checkpoint.
<gasps> Fuck, zostawiłem świnię tam!
Jest! Szybko! Gdzie ty to wieś?
Tam! <laughs> Dobrze, że się nie zorientowała. Dobra, weź tę tą skrzynkę, bo już nie mogę. Paz... Co za pa...
Jest!
Wbiła mi się pazera w ten. Co się cieszysz? Głupia.
Nie strzelaj we mnie!
Ej, dobra. To jest książka z półkami i tam czytaliśmy przy dinozaurze o tym.
Hop!
Zarąbista jest ta mapa, nie, koleś wymiótł. W ogóle biegasz, masz wpięcie całe, nie? Ja...
Hop! Ej, ty miałeś w nosie! Hop!
<laughs>
To jest znowu jakiś kwiatuch.
Kwiatuch, kurde. Kwiatanators, ej.
Hop, a to tu się wskakuje? Ej, tu się wskakuje.
Tak, tak, tak.
Ale ciekawe. Hop.
O fuck! No nie. Bam!
Jest skrzynka!
No ja nie wiem, no ja, ja, ja już... Ile ty masz tych świnek teraz?
dwadzieścia jeden!
A ja mam dwadzieścia! Marcelina! Ja chcę cię wyprzedzić!
<laughs>
Ale parkier teraz!
U, ale tam jest super labirynt!
Ale parkier poszedł, tylko że spadłem, no, ale, ale...
Co ty robisz tam na dole?
Kurde, spadłem, nie pytaj się, co robię na dole! Wszyscy wiedzą, co ja...
<laughs> Czemu tam spadasz?
O mordę, no nie, ja tam nie we... Dobra, bo ja, ja, ja spanikowałem, że przegrywam z tobą, wiesz? Morale mi spadło i teraz w ogóle...
Nie bój się, nie bój się, wszystko będzie dobrze.
Dobra, skrzynka.
O, jest!
Obrazek...
Dinozaur!
Dinozaur, obrazek na, na półce, co? Widzę, że nie zaimponował ci obrazek na twoim, za twoimi plecami, co? Okej.
Co? Musisz, pyk! Tutaj idzie czerwone, pyk!
No.
O!
Y Aha.
Ja jestem.
O ja cię kręcę, patrz.
Render distance far. Wow, jakieś ludziki!
Ależ to epicko wygląda.
<laughs> A ja tam prawie nic nie widzę! Aha.
To są te ludziki z Pizza Planet. Nie, to jest... Starczy tego oglądania, wracaj do zadania. Dobra, chodź, wracamy do zadania.
Dobra.
Marcelina, czyli to był tylko taki easter egg. Dobra, to teraz musimy się przedostać. Yy... Gdzie...
To gdzie teraz?
No właśnie.
<laughs> Czemu się zatoczył kółko?
Zaraz. Bo naszym zadaniem było ocalenie tej świnki, która jest pod nami, wiesz? O, patrz, jestem.
Tu jest, patrz!
Jest, mamy, mamy zadanie Pizza Planet, dobra.
Ej, mnie znowu coś pewnie z dupska wylatuje, chodź.
Yy, zadanie pi... Cześć, Bas! Patrz, gdzie weszłam!
O nie!
Gdybyś, to ta świnka mówi, gdybyś szukał yy, jednego z pizza planet, to <clears throat> znajdziesz go. Nie wiem, czy chcesz tam zaglądać, ale jak bardzo ci na tym zależy, to możesz spróbować. No ale... Że co, do dupy jej zaglądać?
Znaczy, bo ja już um, trochę naklikałam, wiesz?
Ty głupia jesteś, Marcelina, no!
<laughs>
Masz czekać na mnie, bo na odcinkach nie będzie wygląda. Ej, ale...
No czekaj. Jak ty wchodzisz na nos tam?
Głupia jesteś, co?
Jak ty tam żeś wszedł?
No da się. Normalnie, checkpoint dawaj. Klikaj checkpoint i idziemy dalej. Dobra, Marcelina, trzeba się przedostać teraz na drugą stronę. Jak ty tu?
Co my mamy tutaj coś przejść?
O, what the fuck? Marcelina, to jest zadanie trudne.
Ech, ale dziwne.
Ale li, to, to jest labirynt, tak?
<laughs> O kurde. To się zamyka!
Otw- Ej, tego nie wolno otwierać chyba, Marcelina.
Zgubiłam się!
Bo to chyba nie wolno tego ruszać, aha.
No nie można, nie. Znaczy nie, ruszać chyba możesz.
No, nie, no można. No dobra, to taki labirynt, że idę go, przechodzę go, nie? Nie wiem.
W sumie on jest trochę i tak ciężki.
Ej, no jest, ale ty tu jest, dobra, mam, jest, pro, jest prowadzenie.
Czy ja się zgubiłam? Gdzie ty jesteś? Czekaj.
Wiesz co, tu jest pełno świnek, Marcelinka, tu jest pełno świnek.
E, tam jesteś. Hops, hops, hops. Finek jest?
Kurde, jak to jest, jakie to jest trudne, <laughs> ja walę.
<laughs> Ja ciągle się wbijam twarzą w drzwi.
<laughs> Już mnie tak nos boli.
O, tutaj, o.
<laughs>
Tutaj. Jestem już tak blisko.
Okej, okej, okej.
Nie wiem, czy ja się czasem nie cofam. Nie cofam.
Ty się cofasz? Nie, ja idę do przodu. O, nie wiem jak ty, ale ja zyskałem na tej trasie dwie świnki.
Co zyskałeś?
Dwie ś- Wow, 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 wow. Jestem...
Jeszcze więcej masz świnek?
Fuck, nie, ty. Tam jest taka pułapka.
Co?
Ty, to tam trzeba wejść w ogóle. Marcelina, mamy lipę.
Czemu? Gdzie?
Tu jest taki korytarz, gdzie się przechodzi, to się uruchamia te... Gdzie ty w ogóle jesteś? Gdzie ty?
No walczę z tymi drzwiami, jestem trochę niska, jak trafnie nie zauważyłeś.
<laughs>
<laughs> O, czekaj.
Marcelina, musisz, musisz dojść do takiego...
O!
O, siema!
Cześć!
Chodź tędy, za mną. Tutaj, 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 Marcelina, do tyłu. Tam, ma, tu, do tyłu, no nie tam.
Em, jak to?
No. Myśl, uruchom mózg, źle idziesz, trzeba co...
No już to prawie przeszłam. Jak to, to tutaj? <laughs>
Bo tu jest takie wejście gdzieś, kurde, ja walę.
Ej, ja tak jestem pierwsza tutaj. Ej, tutaj zobacz!
A, no tak, <laughs> to, to idzie, ej, i naprawdę idzie się zaplątać w tym labiryncie, to jest dobre, dobre, dobre.
<laughs> No idzie, ja się zaplątałam ostro.
No i patrz, jak teraz będziesz w to szła, to...
Okej. Chyba musimy biec, nie?
No... E.
Au! O!
<laughs>
O nie! <laughs> O jest, przeżyłam. Czemu żeś mnie popchnął?
Dobra, teraz ja! Woohoo! Au. Fuck. Jak ty żeś...
Co jest? Biegnij!
Jak ty przeszłaś pod tym? Aha, bo ty jesteś niska, a mnie ta pajęczyna złapała. Dobra, wbijamy na górę. Ty, kurde, ty pajęczyna.
Uważaj, bo to jest też pajęczyna.
No wiem, ty to... <laughs> Ty masz fuksa, bo jesteś mała. A ja jestem duży.
No, ale i tak mnie łapie, wiesz?
Dobra. Tu będziemy, słuchaj...
O, czekaj.
Tu będziemy, kurde, kończyć odcinek. Jak po ty... O, jest.
Dobra! Tą dupę zostawiam dla ciebie.
<laughs> <laughs> Penetruj odbyt!
To jest jeszcze checkpoint?
Ow, owce na półce, zadanie trzecie to już chyba było. Checkpointa sobie walnę. Dobra.
<laughs> Zaraz, czekaj.
Che, checkpoint.
To nie jest... Kiedyś nie byliśmy?
Wow, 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 wow. No stara, teraz to zlem wymiótł. dwadzieścia sześć y, tych mam.
Ja mam dwadzieścia pięć. Oż ty.
Kurde!
<laughs>
<laughs> Dobra, Marcelinka, chodź, żegnamy się tutaj.
O nie!
Cho chodź, yy, zrobiłaś checkpoint, zrobiłaś, dobra. Nie wiem, ile jeszcze nam zostało do przejścia tej mapy, może dużo, piszcie w komentarzach, jak wam się podoba ta seria, zostawiajcie łapki w górę. Jutro o czternastej kolejny odcinek. Przepraszam, <laughs> przepraszam, ale się wywaliłem.
Au! Prawie wypadłam. No i teraz tu nie wrócę.
No dobra, to już leć.
O!
<laughs>